Drzewostan, który osiągnął już wiek rębności, jest to drzewostan, który jest drzewostanem dojrzałym. Na ogół przy sośnie jest to wiek powyżej 100 lat, 120 lat. Przeznaczony jest do wycinki. Są to najładniejsze drzewa, odpowiednio pielęgnowane przez okres swojego życia przez wiele pokoleń leśników. Wycinka w lesie nie jest przypadkowa. Odbywa się zgodnie z planem urządzania lasu. Jest to dokument, który jest tworzony na potrzeby nadleśnictwa raz na 10 lat. Taki operat podpisywany jest przez ministra, więc jest to dokument bardzo wysokiej ważności.
Każde nadleśnictwo w naszym kraju taki plan posiada. Plan, który tutaj widzimy, on zawiera cały opis każdego drzewostanu, każdego wydzielenia. Na podstawie tego opisu my jako leśnicy przystępujemy do właściwych prac. Tutaj mamy mapę przeglądową drzewostanów. Jest to mapa, która mówi nam o tym, jaki każdy drzewostan, jaki ma wiek. Każda mapa, którą mamy, stanowi jeden z elementów planu urządzania lasu. Działalność leśników nie jest to tylko działalność, o której się mówi, czyli związana z wycinką, ale również działalność, która nastawiona jest na ochronę przyrody. Program ochrony przyrody to jest pełny opis, to jest bardzo szczegółowy opis każdego obiektu chronionego. Wszystko jest zinwentaryzowane przez specjalistów, przez wykonawców i do tego mamy w krótkim, małym dokumencie pełną informację, pełny spis o tych naszych pomnikach. Zgodnie z planem urządzenia lasu, z tymi pozycjami byśmy w tym roku rozpoczęli pracę.
Przed rozpoczęciem cięć zorganizujemy objazdy, tak żeby nie blokować ruchu kołowego w tym rejonie dla mieszkańców okolicznych wsi.
Prace musiały być wykonane w tym okresie, kiedy penetracja będzie jak najmniejsza, abyśmy mieli również trochę czasu, żeby ludność tutaj przymiejską poinformować o tym, że będzie przebudowywany las na bardziej złożony.
W miejscach, gdzie powierzchnie są przeznaczone do wycinki, pozostawia się co najmniej 5% drzewostanu w stanie nienaruszonym. Są tak zwane biogrupy ekologiczne z podszytem, z roślinnością, jaka tam występuje, tak aby mogły zostać do naturalnego rozpadu jako cenne miejsca życia biologicznego. Również pozostawiane są w takich miejscach wszelkiego rodzaju drzewa dziuplaste, drzewa ciekawe pod względem swojego ukształtowania. Dzięki takiemu prowadzeniu prac Lasy Państwowe posiadają certyfikat PEFC i FSC. Jest to znak jakości, że gospodarka w lasach prowadzona jest na podstawach ekologicznych zgodnie z obowiązującym prawem i jej wpływ na środowisko jest nieszkodliwy. Aby taki drzewostan został wycięty, na sąsiedniej kulisie musi być założona uprawa, która jest w dobrym stanie hodowlanym i zapewni dobry wzrost sadzonek w następnych okresach. W oddali widzimy piękny las stary, pozostawione biogrupy ekologiczne. Mamy również nasienniki pozostawione, drzewa dziuplaste. Najpierw widzimy drzewa, które są wysokie i stopniowo, jeżeli idziemy z kierunkiem cięć, te drzewa się zmniejszają, a więc wiek tych drzewostanów jest coraz mniejszy. Na siedliskach borowych gatunkiem dominującym jest sosna. Tej sosny na ogół na terenie Nadleśnictwa Włocławek jest powyżej 80%. Niemniej w miejscach, które są możliwe, sadzone są inne gatunki. Brzoza, która jest podstawowym gatunkiem siedlisk borowych, natomiast w miejscach, gdzie występują gleby żyźniejsze, sadzimy takie gatunki cenne jak dąb, buk, lipa, grab, tak aby ten drzewostan w przyszłym pokoleniu był zdrowszy, odporniejszy na wiele czynników chorobowych, jak również odporniejszy na działanie czynników zewnętrznych, takich jak na przykład wiatry.
Przystępując do ścinki drzewa, drzewo łapię głowicą i ustalam kierunek obalania. Wciskam piłę, ścinam drzewo i ustalam, jaki sortyment drzewa mam ciąć. Wciskam sobie papierówkę i maszyna mi sama podaje wymiar ucięcia drzewa. No i tnę papierówkę. W międzyczasie oceniam pień. Jeżeli nie spełnia wymogów papierówki, przechodzę na inny wymiar. I teraz tnę papierówkę gorszej jakości. Maszyna wydaje się być duża na swoje gabaryty, ale w sumie ona nie jest taka ciężka.
Nie niszczy ściółki, jest ekologiczna. Po prostu są mniejsze zniszczenia w lesie, jakby to się wydawało. I teraz mam ładne drzewo i sobie mogę uciąć kłodę. I wciskam guzik wcześniej zaprogramowany, pod którym mam. I to jest gatunek drzewa cenny.
Tutaj dokonuje się podziału na poszczególne sortymenty drewna. Drewno, które zostało tutaj zgromadzone, zostanie rozdzielone przez miejscowego leśniczego, tak aby maksymalnie wykorzystać jego właściwości techniczne. Z tego elementu będzie wyrobione drewno dla potrzeby przemysłu papierniczego. Tutaj mamy przykład drewna wielkowymiarowego. Po określeniu wymiarów zostanie to przeznaczone do przerobu w tartakach. No tutaj będziemy również mieli elementy, które mają tutaj nadmierne krzywizny. Nie jest możliwe, aby to wykorzystał przemysł, zostanie wykorzystane jako drewno opałowe. Przemysł celulozowy wykorzystuje drewno tak zwane średniowymiarowe, na ogół w długościach od 1,20 m do 2,50 m. Średnica tego drewna jest od 7 cm do 24 cm. Drewnem, które jest najbardziej poszukiwane przez przemysł drzewny, jest to drewno wielkowymiarowe. Lasy Państwowe wyrabiają je w dłużycach, względnie w kłodach. Tutaj mamy do czynienia z drewnem kłodowanym. Takie drewno jest w porozumieniu z odbiorcą wyrabiane na odpowiednie długości i opisywane. Na każdym z czuł jest podana jego średnica, jak również klasa jakości. Jest to drewno grube, jakościowo dobre i najbardziej poszukiwane w tej chwili w lasach państwowych. Drewno wielkowymiarowe sosnowe wyrabia się w długościach od 2,70 cm długości do 14 metrów. 14 metrów jest to ta długość graniczna. Drewno liściaste wyrabiamy w długościach od 2,5 metra. Drewno, aby było drewnem wielkowymiarowym, jego minimalna średnica w czubie nie może być mniejsza niż 14 cm.
Jesteśmy firmą, która zajmuje się produkcją głównie palet i drewna tartacznego. Zakupujemy drewno w lasach państwowych, wielkowymiarowe i tak zwane S2B. Z S2B produkujemy palety jednorazowe. Z drewna wielkowymiarowego przecieramy wszelkiego rodzaju na drewno budowlane, typu łaty, więźby dachowe.
Surowiec, który pozostaje po wyrobie drewna, a więc wszelkiego rodzaju czuby, drewno z pewnymi zgniliznami, krzywiznami, które nie jest wykorzystywane przez przemysł drzewny, jest wykorzystywane jako drewno opałowe. Powierzchnie leśne, na których zostały zakończone prace zrębowe, zostają udostępnione miejscowej ludności w celu pozyskania drewna małowymiarowego, które jest użytkowane na potrzeby gospodarstw wiejskich. Jest to drewno stosunkowo cienkie, są to pozostałości gałęzi, wierzchołki. To drewno jest wyrabiane przez miejscową ludność. Pozostała część drewna, w tym masa zielona, pozostawiana jest na miejscu. Będzie ona rozdrabniana i stanowiła naturalne źródło próchnicy na powierzchniach zrębowych. Ważne jest pozostawienie tej masy zielonej, aby obieg materii w środowisku przyrodniczym został niezakłócony. Po tych czynnościach kolejnym etapem jest odnowienie lasu i powrót tego lasu w miejsce, w którym były wykonywane prace zrębowe. Oczywiście, żeby z takiej uprawy czy z takich nasadzeń wyrosł nam piękny drzewostan, musi być on odpowiednio pielęgnowany, a więc zabezpieczany przed zgryzaniem od zwierzyny, zabezpieczany przed chwastami, przed owadami. Las potrzebuje opieki człowieka w każdym okresie życia. Sadzimy około 10 tysięcy sadzonek sosny. W poszczególnych latach redukujemy ich liczbę. I tak na przykład tutaj w młodniku, który ma około 15 lat, wybieramy drzewka, które są najładniejsze, które mają najładniejsze przyrosty, najładniejsze korony i usuwamy drzewka, które je ograniczają we wzroście. Wycinamy tutaj około 20% Procent drzew. Zabiegi w młodszych drzewostanach wykonujemy zdecydowanie częściej, powtarzamy je od 3 do 5 lat, natomiast w drzewostanach już starszych wykonujemy te zabiegi co 10 lat. Wycięte na tym etapie drzewka pozostają w lesie do naturalnego rozkładu, wzbogacają próchnicę. Poza tym są miejscem bytowania wielu owadów i grzybów, jak również są doskonałą karmą dla jeleniowatych.